Siemanko, tutaj Crazy, a dzisiaj sobie opowiemy, jak przyspieszyć kampanię. Nie przedłużając, musimy sobie ustalić jedną rzecz, że niektóre akty da się bardziej przyspieszyć, niektóre tylko da się zoptymalizować. Niektóre lokacje możemy zoptymalizować, a niektóre akty można bardziej przyspieszyć. Proste, prawda? Przede wszystkim otwieramy mapę. Widzimy, że już w pierwszym momencie możemy sobie przyspieszyć przejście. The Coast, The Mud Flats. Zbieramy tam jajka, przechodzimy do Submarage Passage, zbieramy waypoint, wracamy do miasta, odbieramy nasze skille, wchodzimy jeszcze raz przez miasto do The Coast, wchodzimy na Tidal Island i robimy tam po prostu questa na zabicie bossa, zbieramy chesta, oddajemy to za Quicksilver Flaska i jesteśmy gotowi do akcji. Kolejną lokacją będzie Submarage Passage i tutaj się posłużę Paintem, żeby wam dokładnie to przedstawić. Mamy wejście, mamy waypoint, mamy wyjście i przede wszystkim droga, która jest bardziej kręta niż tutaj na tym rysunku, ale na tym rysunku po prostu sobie przedstawiamy, jak to mniej więcej będzie przebiegało. Wchodzimy tędy, idziemy aż do tego mostu, który tu jest zaliczaną literą M, zostawiamy portal, idziemy sobie dalej, przechodzimy do kolejnej lokalizacji, która to będzie The Ledge. Jeżeli jesteście odpowiednio szybcy, to jeszcze możecie przejść jedną lub dwie lokalizacje, ale jeżeli nie czujecie się na siłach, no to po prostu w tym The Ledge, które tu będzie gdzieś tam, przechodzimy sobie przez tą lokalizację aż do waypointu. Kiedy zbieramy waypoint, wracamy sobie z waypointu z The Ledge do miasta i po prostu cofamy się tym portalem. Portal będzie na zgrubieniu i będziecie widzieć przy po prawej stronie jest właśnie to zgrubienie, czy po lewej stronie. Jeżeli mamy po prawej stronie, no to po prawej stronie będziemy mieć do The Depth, do bossa przejście. Jeżeli jest to po lewej, no to po prostu idziemy w lewą stronę i tyle. No to wchodzimy. Widzimy tutaj most, zgrubienie, stawiamy na moście portal. Widzimy też droga, jak tutaj szła, mniej więcej tak jak w Paincie, czyli prosto przez most i do samego końca idziemy prosto. Przechodzimy do Ledge. Tutaj chcę wam pokazać, że po lewej stronie nie ma nic i idziemy po prawej. Tu gdzieś powinno być przejście do The Depths i widzicie, i w tym miejscu będziecie mieć do ubicia bossa. Akt drugi, Western Forest. Fajna mapa, fajnie się zawsze układa. Przechodzimy do rodziny w Paincie. No to przede wszystkim, jeżeli zaczniemy na start, to gdzieś w prawym górnym rogu będziemy mieć wejście. Jeżeli sobie pójdziemy ścieżką mniej więcej tędy i dojdziemy do niej na samym koniec, przede wszystkim w akcie drugim najważniejsza zasada, nigdzie nie zbaczamy ścieżki. Jeżeli dojdziemy do samego końca, to spotkamy mini-bossa, który nam pozwoli odblokować wejście. Jeżeli pójdziemy dalej, mamy waypoint. No i teraz od waypoint wyznacza nam, czy mamy go, jeżeli mamy na dole od ścieżki, no to gdzieś w górnej krawędzi będziemy mapę mieć. Prawdopodobnie pajęczycę gdzieś w przeciwległym kierunku, czyli tam w lewym górnym rogu. Jeżeli byśmy mieli to właściwie nad ścieżką, no to będziemy mieć gdzieś na dole, w lewym dolnym rogu, gdzieś na dole mapy pajęczycę, więc zawsze sobie sprawdźcie, gdzie tutaj mamy ten waypoint. Idąc dalej drogą i mając krawędź drogi na tabulatorze, Zobaczymy czasami wyrwę, znaczy nie czasami, tylko zawsze ta wyrwa gdzieś będzie w tej drodze. No i co ta wyrwa oznacza? Że po prostu tędy chodzą bandyci i gdzieś jest bandit camp. W tym przypadku będą rozrzucone kamienie i dojdziemy do Aliry. Wchodzimy, widzimy, że waypoint jest poniżej ścieżki, więc wiemy, że idąc mniej więcej od góry tutaj, od wejścia, prawdopodobnie będziemy mieć gdzieś tu właśnie po skosie w lewym górnym, bądź przy samej górze mapy wejście do pajęczycy. Chodźmy to sprawdzić. No i idziemy sobie. Mniej więcej określam, że to tak po skosie idzie 45 stopni i w tym miejscu, no właśnie, i w tym miejscu mamy mniej więcej wejście do tej pajęczycy. Ono to tutaj różnie się potrafi ulokować. Wracając pod waypoint, widzimy właśnie tą krawędź ścieżki na tabulatorze. Warto sobie czasami wyostrzyć gdzieś tam w ustawieniach mapy krawędzie i tutaj widzimy przerwaną ścieżkę właśnie w tak mniej więcej taki sam sposób jak na Paincie. Są też te kamienie. Idziemy teraz patrząc nie na tabulatorze, tylko właśnie jak te kamienie się układają. Czasami ta ścieżka jest krótka, czasami jest długa. No i mamy Alirę. No i musimy ją tylko zabić. Wetlands. I jak to wygląda w tym przypadku? Przejdźmy do Painta. Przede wszystkim mamy wejście, tak jak zawsze, mamy bandytę. I jak to wygląda? Wchodząc tutaj, biegniemy zawsze przed siebie. Mniej więcej ten bandit camp jest na wprost od naszego wejścia. No i teraz pytanie właśnie, jak będzie odwrócony, bo on może mieć wejście z każdych z tych stron. Może mieć tutaj, może mieć tutaj, może mieć tutaj. No i jeżeli już znajdziemy wejście, to najważniejszą kwestią jest zobaczyć, jak na start stoi bandyta odwrócony i gdzie jego plecy są skierowane. Ponieważ względem jego położenia od pleców, jeżeli sobie wylosujemy w głowie mniej więcej taką literę L, no to będziemy mieli właściwie waypoint. Najpierw rysujemy sobie po prostu tą krótszą część L, no i potem idziemy mniej więcej od tego pod kątem 90 stopni do tyłu, no i tu będziemy mieć waypoint, więc po ubiciu tego bandyty wychodzimy i pamiętamy, że mniej więcej gdzieś tak musimy sobie przejść i szukać tego waypointa, więc możemy po prostu to skrócić i sobie iść w ten sposób. Pokażę Wam to na dwóch przykładach, przyspieszymy sobie czas i przeanalizujemy na szybkości, jak stał bandyta, gdzie będzie mniej więcej waypoint i zobaczymy, czy nam się to sprawdzi. Biegniemy do tego bandit campa przed siebie, zatrzymujemy się przy oaku, widzimy, że gdzieś w tamtym kierunku będziemy mieć, no i mamy pierwszy waypoint. Za drugim razem pozwoliłem sobie najpierw przejść na waypoint, żeby Wam pokazać, gdzie on jest. Mamy oaka. Widzimy, że tutaj strzałka wskazuje nam mniej więcej na lewo. Jak sobie oddalimy, no to widzimy też, że mapa mniej więcej z taką literą małą L będzie kierowała nas do waypointa, więc teoretycznie teoria się pokrywa na przynajmniej dwóch próbkach, a wydaje mi się, że częściej z niej korzystałem już. W akcie czwartym już niestety nie mamy żadnych skróceń, natomiast w akcie piątym jest ich mnóstwo, więc teraz trzeba wszystkie pokazać. Zacznijmy sobie od Chamber of Innocence, no i przejdźmy sobie do Painta. Dobra, no to mamy mniej więcej zarys. Ta mapa jest ogromna, tam jeszcze na dole by się dało dużo dorysować. Mniej więcej jak tu sobie wejdziemy, mamy waypoint. Od waypointu idziemy prosto cały czas w lewo, dochodząc do takiego jakby tarasu. W tym tarasie będzie po prostu jedno wejście, jedno wyjście. Tutaj można sobie błądzić między tymi komnatami, ale jeżeli pójdziecie po prostu do samej krawędzi w lewo, potem odbijecie do góry, to musicie trafić na ten taras.
Przechodzicie przez ten taras, tu mi się wydaje, że nawet są jakieś połączenia, ale też są bardziej zagmatwane, więc się trzymamy jakby tej górnej krawędzi i idziemy też przy tej górnej krawędzi w lewo. Schodzimy na taki drugi, inny, troszeczkę inaczej wyglądający taras. Idziemy potem od tego tarasu w dół, wchodzimy na jeszcze jeden taki podobny do tego wyżej tarasu, taras i od tego tarasu idziemy jak w mordę strzelił w prawo, cały czas przed siebie. No aż dojdziemy po prostu do tego miejsca, gdzie jest ta taka duża, obszerna komnata, tam po prostu w lewym górnym rogu będzie wejście na bossa. Dodatkowo tutaj gdzieś w tej dolnej części mapy, gdzieś na dole jest też taka duża komnata, w którym będzie recipe do crafting bencha. Warto sobie je zebrać, nie pamiętam, co ono dokładnie daje. Ewentualnie możecie zawsze też wyjść tutaj tym drugim wejściem do góry. A teraz jak to wygląda w praktyce? Dobra, idziemy przed siebie. No tutaj relatywnie się troszeczkę zmieniło. Tak czy inaczej od waypointa idziemy w jakimś kierunku prosto. Najczęściej to jest właśnie takie do góry, trochę w lewo. Jak dojdziemy do jakiejś ściany, to po prostu się od niej odbijamy, idąc coraz wyżej, jakby wspinamy się, aż znajdziemy ten taras. Gdzieś tutaj powinien on już być, zazwyczaj gdzieś w takiej odległości kilku, kilkunastu sekund od po prostu startu. Najgorsze w tej mapie to, tak jak mówiłem, są moby. Właśnie weszliśmy na ten pierwszy taras. To jest najważniejsza lokalizacja, od tej już właściwie jesteśmy w domu. Drugi taras właśnie widzimy, zazwyczaj na nim są to jest książki. Nie jest on duży. Przeszliśmy przez niego, idziemy do kolejnego tarasu, na kolejnym tarasie jest książka i od tego tarasu już jak w mordę strzelił możemy iść po prostu przed siebie najbliższym korytarzem. Zazwyczaj te korytarze albo jest tak, że wychodzimy relatywnie w poziomie od razu tego dużej komnaty, a jak nie, to musimy tylko trochę do góry sobie wybić i mamy Chamber of Innocence. No i dotarliśmy. Kolejną lokalizacją jest Controlled Blocks. Tu, żeby nie przedłużać, to już nie będę rysował wam w Paincie. Możecie mi w tym momencie, jeżeli dotrwaliście, dać znać, czy wolicie, żeby były właśnie takie rysunki w Paincie poglądowe, czy nie. A my biegniemy. Co najważniejsze w Controlled Blocksu jest znalezienie dwóch takich jakby półpięter, gdzie po prostu będzie zejście w dół schodami i wyjście po drugiej stronie schodami. Możemy to też skipnąć po prostu, dochodząc do jednej krawędzi, bo jeżeli jedna krawędź się kończy, to te schody idą, zakręcają i po drugiej stronie możemy właśnie przez takie coś przeskoczyć. No i tutaj możemy sobie szukać już w tym momencie quest itema. Zazwyczaj idziemy kawałek prosto, odbijamy w lewo i jak widzimy takie pomieszczenie, no to tutaj właściwie będzie nam się świeciło na zielono, że tu jest quest item, możemy przeskoczyć, zebrać, wrócić i od niego idziemy prosto przed siebie, nie skręcając. Po prostu zaraz obok będzie kolejna komnata, w której właśnie znaleźliśmy i właśnie też tutaj będzie gdzieś przeskok. No akurat znaleźliśmy schody, więc teraz podejdźmy do prawej strony. No i tutaj gdzieś szukamy znowu wyrwy, jest wyrwa, wchodzimy i od niej idziemy zawsze w prawo, w tą stronę, gdzieś mniej więcej będzie boss, tu będzie komnata bossowa. No i właśnie ją znaleźliśmy, ubijamy moby, ubijamy bossa, no tak szybko patrzę, nawet się nie zdążyłem wam pokazać bossa. No i w tym momencie idziemy po skosie tak do lewego górnego rogu. Zazwyczaj tutaj wszystkie te lokalizacje mają gdzieś takie przejście do lewego górnego rogu. No i mamy to. Teraz wam chcę pokazać, jak przejść Torched Courts oraz Ruined Square za jednym zamachem, więc przejdźmy do tego. W Ruined Square zawsze mniej więcej wygląda tak samo layout. Jeżeli już przejdziemy tą pierwszą część kampanii, no to właśnie to będzie wyglądało takie U z wyjściem. I to będzie tak samo wyglądało dla aktu 10, jak i dla tego samego aktu. Przechodzimy sobie po prostu zawsze w dół.
Tutaj nie idziemy w prawo, bo to jest zagrodzone. Tutaj idziemy sobie właśnie, trzymamy się tej lewej strony, od razu odbijamy w lewo. Tu powinno być drugie przejście. Zaraz będziemy skręcać w prawo do góry. W tym momencie skręcamy w prawo, idziemy do góry, idziemy w lewo. Mamy właściwie już dotarcie do waypointa. To teraz wracając do Torched Courts, musimy po prostu znowu się trochę wspinać do góry, czyli idziemy do takiego lewego górnego rogu. Jeżeli dojdziemy do właściwie krawędzi tego lewego górnego rogu, no to odbijamy delikatnie w prawo, szukamy takiego dużego pomieszczenia, w którym będzie taki mini boss, elita, po prostu pomarańczowy kolor będzie miała. Nie warto gościa bić, uważam, że to po prostu taki wyznacznik, że to już jest dobre miejsce, w tym momencie właściwie chcemy się kierować w lewy dolny róg, więc od tego miejsca szukamy sobie ucieczki gdzieś, tak dokładniej mówiąc, w ten właśnie lewy dolny róg i brniemy tam, aż właściwie znajdziemy się w takim momencie, że odbijemy się gdzieś od ściany, poczujemy, że już trzeba odbijać do lewego górnego rogu, no i to by było na tyle. Tutaj jeszcze są takie fajne przejścia, że nie wiem, czy wiedzieliście o tym, ale można przez nie spróbować przeskoczyć. Flame Wallem, czy Flame Dashem jest bardzo prosto, właśnie tym Mirrored Archerem nie jest to do końca najprostszy trik. No i tutaj widzimy, że prawie zabłądziłem, ale wiedziałem, że gdzieś tutaj muszę w ten lewy górny róg się kierować. Jak zobaczyłem, że to nie wygląda tak, jak powinno, no to mamy miejsce docelowe. Myślę, że Slave Pensy są też godne obiektem do pokazania. Zazwyczaj tutaj myślę, że jeżeli przechodzimy z aktu czwartego do piątego, no to też możemy się tutaj złapać, jak tutaj właściwie szybko ogarnąć to przejście z właśnie tego Ascension do tego miejsca. Zawsze startujemy tutaj na tej kulce, idziemy sobie powoli, tutaj się kierujemy podobnie w prawy górny róg i szukamy takiego jakby przejścia, które będzie odbijało właściwie z ścianę, nie będzie zakręcało w jakiś właśnie loop. Właśnie tutaj do niego dotarliśmy i mniej więcej teraz musimy się kierować jakby w prawy dolny róg, prawy, lewy dolny róg, gdzieś tam mniej więcej musimy szukać tego przejścia. Jeżeli właśnie trafimy na takie wąskie korytarze gdzieś tutaj obijające się, no to staramy się tak jakby wykręcić takie 360 stopni, żeby gdzieś nawrócić. No i właściwie już dotarliśmy do dobrego miejsca. Tutaj ubijamy tylko bossa, no i wychodzimy do góry drabinką. I tyle. Proste, prawda? Drugą część kampanii zastanawiałem się w ogóle, czy wam pokazywać, ponieważ nie ma już tam tak dużo takich fajnych miejsc do przejścia, do uniknięcia. No ale jeżeli sobie weźmiemy tutaj akt szósty, no to chyba najbardziej taką miejscem do pokazania wartym byłoby właśnie to Riverways. Przejdźmy sobie po prostu do tych Riverwaysów i zobaczmy. Tutaj podobnie jak w wcześniejszej Alirze jest gdzieś droga właśnie rozwalona. Jak pójdziemy sobie kamyczkami, to łatwo dojdziemy sobie do kolejnej lokalizacji, gdzie będzie powoli przejście do jednego z bossów, z którego dostajemy spellbooka, tak, to, no, skill pointa dokładniej. No i tutaj jeszcze taką fajną informacją jest, że jeżeli sobie jesteśmy w tej lokalizacji, to też trzymamy się drogi i z niej nie zbaczamy. No, Najlepiej tutaj musi, znaczy najlepiej, to po prostu musicie mieć movement spella, bez niego się nie da grać. Czy to jest Mirrored Archer, czy to jest Frostblink, czy to jest właśnie Flame Dash. Musicie go mieć. Idziemy po prostu drogą, przeskakujemy przez te wszystkie mosty. Jest to podobnie jak w akcie drugim po lewej stronie, jeżeli sobie pójdziemy, to tam też najlepiej mieć już właściwie założonego Flame Walla, czy Flame Dasha, czy cokolwiek innego. Dochodzimy do samego końca i odbijamy sobie w prawy dolny, w prawy górny róg właściwie, bo to już jesteśmy gdzieś w samej górze mapy. Więc tutaj szukamy po prostu przy tej prawej górnej krawędzi. Ono zawsze jest chyba przy tej prawej górnej krawędzi. Nie spotkałem się, żeby było przy lewej. No i znowu wracamy do Painta. Możecie dać znać mi w komentarzu, czy wolicie same treści merytoryczne, czy właśnie z takimi rysunkami. Mamy lokalizację Vaal Temple. Jest to jedna z najbardziej losowych według mnie lokalizacji, ale można mieć jakieś 80-70% szczęścia, że się trafi właściwie na jeden z layoutów, ponieważ ta mapa odznacza się dwoma figurami. I jedna to jest taka L-ka typowa, gdzie możemy po prostu wejść tędy i wyjść od drugiej strony. No i druga, w której właściwie znajduje się nasz docelowe miejsce, do którego chcemy trafić, to jest taka komnata z no po prostu jednym wejściem od takiej strony. Ona chyba się nigdy nie obraca, ona zawsze jest tak samo wygląda. No i problem jest taki, że ta L-ka potrafi się rozciągnąć w taki sposób, że wkłada ją do środka jakby tą komnatę. Więc wtedy to wygląda mniej więcej tak, że jak idziecie gdzieś od tej strony, no to się odbijacie od tej ściany, no i musicie gdzieś tutaj krążyć i szukać właściwie tego wejścia najbliższego. Może to być również od tej drugiej strony i czasami jest jeszcze element losowości, że ta Elka zostaje nam na mapie w taki sposób, że gdzieś tutaj sobie ona wisi, my idziemy od tej strony i myślimy, że jesteśmy w dobrym miejscu i chcemy to obkrążyć i okazuje się, że tutaj gdzieś szukamy tego wejścia i obchodzimy to w ten sposób, a tak naprawdę ta figura jest gdzieś tutaj w lewym górnym rogu i po prostu tutaj musimy sobie wejść, żeby znaleźć to przejście do kolejnej lokalizacji. I warto już w tym miejscu sobie w poprzedniej lokalizacji zebrać świetliki tam w lewym dolnym, po lewej stronie mapy, ale to możliwe, że wam jeszcze dogram takie informacje. Jeżeli byście chcieli kiedyś zobaczyć drugą część na przykład, żebym pokazał wam jeszcze jakieś momenty, w których warto sobie przyspieszyć mapę, znaczy przyspieszyć aktowanie. No i teraz przechodzimy do samego Vaal City. Vaal City polega na tym, że po prostu idziemy przed siebie, walimy głową w pierwszą lepszą ścianę i jak już w nią przywalimy, no to idziemy, najczęściej ja idę w lewo i szukam po prostu tej takiej ala elki, ewentualnie właściwie jakiegoś przejścia w głąb mapy. Jeżeli właśnie wiem, że go nie znalazłem, no to trzeba się udać jeszcze bardziej gdzieś ten lewy górny róg, ale jeżeli właśnie gdzieś już widzimy taką ala figurę, gdzie nie pozwala nam wejść do środka, no to musimy po prostu przejść przy tej ścianie i szukać w każdym możliwym momencie. Te książki też są fajnym wyznacznikiem, bo jak spotkamy dwie, to wiemy, że jedna jest do waypointa. No i mamy ten waypoint. Akurat się trafiła figura, gdzie na środku mamy przejście. Tyle. Ja mam nadzieję, że też mi się w miarę uda wytłumaczyć w miarę sensownie akt 8. Są dwie ścieżki, jedni idą w lewo, inni idą w prawo. Ja chyba zauważyłem, że zawsze chodziłem w lewo, ale ostatnio mi się lepiej idzie w prawo, dlatego że jest mniej takich miejsc do błędu. No i właściwie przejdźmy sobie po tej prawej stronie.
Jedynym miejscem do błędu jest przejście nie tej pierwszej lokalizacji, tylko tej drugiej, gdzie są po prostu tak dużo miejsc, w których możemy trafić w ślepy zaułek, w tych takich klatkach jakby, ale tam po prostu trzeba zawsze celować w tą środkową klatkę. No i przejdźmy sobie teraz do tego The Quay. Tutaj mniej więcej musimy kierować się w lewy dolny róg do questa, ale idąc po drodze jeszcze spotkamy taki jakby pomost, więc warto się trzymać właśnie gdzieś tej krawędzi dolnej i szukać jakby odbić. No tutaj idę twardą nogą, myślałem, że zabłądziłem przez chwilę. No i mniej więcej właśnie szukamy. Tutaj była szansa, że jest, ale on zazwyczaj inaczej wygląda. Tutaj akurat ja się pomyliłem. Zazwyczaj to jest taki duży łuk i za tym łukiem właściwie jest przejście. No i tutaj jest ta drewniana kładka i to jest właśnie najczęstsze miejsce, gdzie jest, no w sensie to chyba jest jedyne miejsce, quest item. Tutaj jest jeszcze taki pomost, który wam pokażę, że da się zaskoczyć, ale nie każdym spellem, tylko chyba właśnie łucznikiem na drugą stronę. Normalnie trzeba to obejść naokoło właśnie tędy, a jak nie, no to jeżeli macie dostęp do łuku i możecie sobie wziąć Mirage Archera, no to warto sobie tędy przeskoczyć. No i teraz się kierujemy mniej więcej w ten lewy dolny róg. Właściwie tu od razu sobie się kapłem, że źle poszedłem. No i tutaj będziemy mieć do ubicia tego Toldmana, czy jak tam ala zombiaka, tego czerwonego. W tym miejscu właściwie wchodzimy do questa. No i jeżeli chcemy przejść dalej, zaraz po zrobieniu tego questa, no to idziemy w prawym dolny róg od tego miejsca, znaczy w prawy róg właściwie, teraz prawy dolny róg mniej więcej, czyli przyszliśmy jednym mostem, wychodzimy drugim mostem i właściwie przechodzimy do kolejnej lokalizacji, która będzie właściwie tuż za rogiem, bo ona zawsze tutaj jest dosyć prosta do dojścia. Czyli to mamy Graining Gate. No i w Graining Gate przechodzimy, szukamy sobie waypointa. Od tego waypointa staramy się znaleźć środkowy pokój. W tym środkowym pokoju musimy znaleźć przejście na drugą stronę. Tu już nigdzie nie zobaczamy, tylko nie wchodzimy do żadnego pomieszczenia, tylko trzymamy się jakby krawędzi, tak żeby dojść do naszych legionistów. Jak zobaczymy książkę w oddali, prawdopodobnie tutaj zabłądziłem, więc tu trzeba wejść do tego pokoju, tu będzie przejście na drugą stronę. Zawsze tak właśnie tego najdalszego pokoju trzeba szukać. Tutaj idziemy sobie w prawo, tym takim wąskim tunelem i już powinniśmy zaraz gdzieś ten Gremlin Legion widzieć. Widzimy książkę, więc wiemy, że tutaj są ci legioniści i w tym momencie ja już bym chyba wrócił do miasta, ponieważ ta część jakby mapy jest zakończona. Ewentualnie tutaj albo po lewej, albo po prawej stronie zazwyczaj jest przejście do kolejnego jakby zona. Jeszcze tutaj możemy go poszukać. Tutaj akurat zabłądziłem, w tym miejscu go nie będzie, więc już wiem, że będzie po prawej stronie. Więc przejdźmy sobie po prostu do kolejnej lokalizacji i zawsze się zastanawiam, czy lepiej właśnie już w tym momencie kontynuować i iść do Solaris Temple, gdzie po prostu mamy odnogę potem do Harbor i tam do Lunaris, czy tam Solaris Concourse'a. No i przejście po prostu na tą część Lunaris, ponieważ Bathhouse jest bardzo prostą lokalizacją i łatwo się w niej znaleźć, a znowu przejście na lewo od tamtej lokalizacji startowej jest strasznie męczące. No i to by było na tyle. Zostawcie suba, łapkę. Akt 10 jest bardzo podobny do aktu 5, więc jeżeli coś po prostu nie wiecie, jak zrobić, to po prostu popatrzcie sobie do aktu 5. Dokładnie tak samo te lokalizacje wyglądają, niczym się nie różnią, dosłownie niczym. I dzięki, na razie.